Cześć, ja jestem Kamil, a to jest 15, o ile nie, 16 odcinek serii Zagrajmy w Cyberpunk 2077. Wybaczcie, że nie było prawie tydzień filmu. Nie, nie tydzień, miesiąc filmu, bo miałem, powiedzmy, problemy techniczne z tą grą. Bo jak odpalałem, bo jak nagrywałem Cyberpunka ostatnio, znaczy próbowałem, to mi prąd wywaliło <laughs> i no i się po prostu bałem, że się znowu to powtórzy. No i mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. Dobra. Co was ominęło? Poza nagraniem dostałem powiadomienie, że to auto, co mieliśmy w pierwszym akcie, jest już naprawione i możemy nim jechać. Porobiłem kilka kontraktów i mamy... Kurde. I mamy 28 tysięcy euro dolarów, więc możemy za jakiś czas się zrobić zadanie na rozdrożach. No, czyli wątek Rogue. A później może zrobimy to zadanie. No a na sam koniec zrobimy zadanie Witaj w Pacyfice. Ale to później. Generalnie <laughs> robiłem zadanie, gdzie co ja robiłem? Gdzie musiałem wziąć typa, któremu paliły się miejsca intymne. No tutaj macie ładnie opisane.
I potem chciałem zrobić zadanie Wędrówka Głupca, gdzie chodzi o te... No, pokażę wam. O te karty Tarota. I możemy porozmawiać z Misty albo porozmawiać opcjonalnie z Wiktorem. Więc myślę, że porozmawiamy z Wiktorem najpierw.
Boli jak skurwysyn.
Dobra. To porozmawiajmy z Wiktorem. Najpierw go muszę... O, jest.
Słuchaj, nie śmiej się, ale widuję w mieście dziwne obrazy. Jakby murale, ale wiem, że one nie są rzeczywiste.
Pewnie jakieś uszkodzenie Kiroshi. Mogę się temu przyjrzeć.
Nie, obrazy są złożone i jakby symboliczne.
O, w takim razie to biochip. Mózg nie radzi sobie z zalewem informacji, albo wręcz doszło do zmian w korze mózgowej.
Możesz coś z tym zrobić?
Nie. Powinieneś jak najszybciej znaleźć sposób na pozbycie się biochipu.
Okej. Porozmawiamy jeszcze z Misty. No a później nie wiem, co będziemy robić. No najwyżej będzie... Albo dopójdziemy na tą fabułę, albo porobimy sobie jakieś poboczne. Gdzie jest ta Misty? Kurde, ja tam chyba muszę pojechać. Albo użyjemy szybkiej podróży. Wiem, że na początku jest nudno, ale... Aha, i przestawiłem trochę mikrofon. Więc mam nadzieję, że może będzie mnie trochę lepiej słychać.
Kurde, sceny nie zmieniłem. <laughs> Dobra. O, czekajcie. Tam jest tarot.
Nie! Arasaka nie jest zwykłym klanem. Nie są nawet
To na górze jest. Dobra, walić to. Później tam pójdziemy. Albo... Możemy tędy. Jakby co to z tymi malowidłami, tymi obrazami nie będę was męczył. Myślę, że poza nagraniem będę te
O!
obrazy szukał. No także mówię, możliwe, że dzisiaj będzie no trochę nudny odcinek. Gdzie ona jest? A tu jesteś.
O czym mówiliśmy? Już wiem.
Widziałem w mieście dziwny obraz i pomyślałem sobie, że to coś z twojej branży.
Jak wyglądał?
Zarejestrowałem skan, obejrzyj sobie.
Wielkie arkan
Chwila, nagrywa się? Nagrywa się.
Tarota. Wyższa siła udziela ci wskazówek.
Wielkie Arkanum? Co to jest?
Karta Tarota, archetyp. Wiedza zaszyta w symbolu albo etap w wędrówce przez życie. Wybieraj.
Mówisz, że jakaś siła wyższa przemawia do mnie przez symbole tarota?
Albo do Silverhanda, albo do obu naraz, bo przecież teraz we dwóch tworzycie jedno.
No.
Byłoby łatwiej, gdyby siła wyższa mówiła jaśniej.
Świat jest labiryntem złudzeń, a światłu nie jest łatwo przebić się do środka więzienia, w którym żyjemy.
No dobrze, to co mam zrobić z wskazówką, której nie rozumiem, otrzymaną od siły, której nie znam?
Na twoim miejscu rozglądałabym się za kolejnymi znakami. Tarot opisuje drogę, więc idź tą drogą.
Dalej nie wiem, co mam zrobić z tym znaleziskiem.
Szukaj innych obrazów. Na pewno miejsca, w których je znajdziesz, mają z nimi związek. Rozmyślaj o tym, co zobaczysz. Myślę, że te znaki mają za zadanie pomóc ci zrozumieć prawdę.
Akurat zrozumienie prawdy jest daleko na liście moich priorytetów.
Gdy przyjdą trudne chwile, będziesz musiał zdecydować, jaką drogę obrać. Wtedy wszystko zrozumiesz.
No nie wiem.
Wróć do mnie, gdy zobaczysz już wystarczająco wiele. Pomogę ci wyjaśnić, co widziałeś.
No i okej. No jak mówiłem, ja te będę poza nagraniem szukał. Tu jest jakieś poboczne. No i zrobimy. O Jezu, jak ścina. Ja pierdzielę. O, kolejny. Ale ścina, Jezu. Jak ja na telewizorze grałem, też takie coś miałem. Aha, bo to jest chyba w Afterlife. No, to jest w Afterlife.
Co słychać?
Aha. A mogę jeszcze nie?
Wi, śpieszy ci się to chodź?
Mogę?
Jezu, czemu ta gra się psuje?
O nie! To ty wpakowałaś mnie w
Kurde. Wiecie co? Zaczniemy.
to gówno i dobrze o tym wiesz. To twoja wina. Straciłam przez ciebie wszystko!
Powtarzam, naucz się rozwiązywać swoje problemy.
Wiesz co, Rogue?
Ale dobra.
Pierdol się.
Ej ty, chcesz zarobić?
O co chodzi?
Robota jest. Trzeba coś przewieźć z miejsca na miejsce. Szybko, po cichu. Kumasz?
Takie rzeczy załatwia się przez fiksera.
Pierdolę fikserów. Biorą kasę za nic.
Aha. Nie wróżę ci długiej kariery w tym mieście.
Nie chcę, żebyś mi wróżył, tylko żebyś coś przewiózł. Wchodzisz w to czy nie?
Mów dalej.
Sprawa jest prosta. Jedziesz do Kabuki na nadbrzeże. Zabierasz stamtąd paczkę, dzwonisz do mnie, a ja mówię, gdzie ją podrzucić, jasne?
Mhm, wszystko poza moją zapłatą.
Nic nie bój, chłopie. Dostaniesz coś ekstra. Z importu. Ale bez cła.
Średnio jesteś konkretny.
Ale za to solidny. Zaufaj mi. To prosta robota i dobry zarobek. To jak? Wchodzisz?
Chyba pamiętam to zadanie.
Ach, niech będzie, wchodzę.
No, ekstra. Wiedziałem, że się dogadamy. Jedź do Kabuki na nadbrzeże. Rozglądaj się za starą lodówką z napisem No Future. Jak już ją namierzysz, otwórz ją i zabierz to, co będzie w środku. A potem zadzwoń po dalsze instrukcje.
Mhm, to do usłyszenia.
A pamiętam to zadanie. Czekajcie. 8. Dobra, wiecie co? Myślę, że w następnym odcinku będziemy ten wątek z Rogue kontynuować, a dzisiaj no zaczniemy.
Rogue, chciałem pogadać.
W porządku.
Patrzcie tylko, co też kot przyniósł. Coś ty za jeden.
Jestem V.
I czego ode mnie chcesz, Vi?
Minęło tyle lat. To naprawdę Rogue. Pierdolona Rogue rozparta na kanapie w
Dobra.
Life. Nie pogrywaj z nią. Przejrzycie na wylot. Mów, jak jest.
Ta dziewczyna. O co jej chodziło?
Ją zapytaj. Może wciąż mazgai się w jakimś kącie.
Potrzebuję twojej pomocy. Muszę kogoś znaleźć.
Kogo?
Anders Hellman, inżynier wyższego szczebla. Pracował dla Arasaki.
Moment. Anders Hellman, sprawdź mi go.
Dzięki.
Nie, jeszcze mi nie dziękuj. Po pierwsze, moja pomoc kosztuje. A po drugie, Dexter DeShawn, Jackie Wells, T-Bag. Tak, dobrze cię kojarzę, Vi. Ciągnie się za tobą widmo śmierci. Taki pech.
A to suka. Spytaj ją, czy pamięta Arasaka Tower. Odstrzelili mnie na jej oczach.
A powiedzmy to.
Naprawdę chcesz się bawić w wyliczanie nazwisk? Proszę bardzo. Johnny Silverhand. Zginął w Arasaka Tower. Na twoich oczach. Bawimy się dalej? Czy jednak pogadamy na serio?
Masz jaja, chłopaku. To mi się podoba. Ale ja się nie bawię w sentymenty. To jest biznes. Potrzebujesz mojej pomocy? Przygotuj pieniądze.
Aha.
I właśnie dlatego chciałem właśnie dlatego chciałem wątek Rogue zostawić na kiedy indziej, bo musimy jej zapłacić 15 tysięcy euro dolarów. No my akurat mamy 28 tysięcy, więc
Wystarczy?
zapłaćmy.
Wróć jutro, to pogadamy.
Aha! Mogę z tobą jeszcze porozmawiać? No, było. Będę się z tym męczył, to tylko... O!
Dobra, mów dalej.
O.
Strasznie cię nosi, co? Vi, zmieniłeś zdanie w sprawie roboty?
A jakiej roboty?
No wiesz, wyścigi. Claire, pamiętasz?
Wybacz, ale jestem tu z innego powodu.
A, szkoda.
I te wyścigi nie chcę robić. Jezu. A porozmawiajmy z nią. Aha, to teraz nie mogę, dobra.
Hej, śliczny! Nie rozlewaj. Tak, ty! Cały bar mokry. Najebany to do domu.
Kurwa, jaki niefart! Czemu nie pojechaliśmy do szpitala?
Dobra, to zaczekajmy.
Dostaną, ale kurwa! Sam!
Tak ten wątek będziemy...
Jak nie przyjedziesz? Co nie przyjedziesz?
Tak wątek z rok będziemy robić w następnym odcinku możliwe.
Albo tu będziesz za 5 minut, albo...
Ja do Rogue. Wiesz, że miałem przyjść. Hej, Rogue. No to jestem. Co z Hellmanem?
Dwa poproszę. Zrób nam miejsce. Siadaj.
O, blisko.
Mam nadzieję, że go znalazłaś.
Rzadko widuję aż taką determinację. Musi ci na nim bardzo zależeć.
To kwestia życia i śmierci.
Tego też od dawna nie słyszałam.
I ten Johnny, co się na nim patrzy.
Zostaw butelkę. Częstuj się.
Twoje zdrowie.
Twoje zdrowie. Przyda ci się. Dzięki, Nix.
Mikser.
Królowa Afterlife. Kto by pomyślał?
Mam drzazgę z informacjami dla ciebie.
Myślisz, że pomoże?
Rogue bywała zimną suką, ale zwykle ufała intuicji. Na moje wyczucie uznała, że jesteś w porządku.
No to popatrzmy.
Kurde, szkoda, że ja w tą wersję 2.0 nie gram.
Tego twojego Hellmana nie ma na żadnych oficjalnych listach płac. Za to jest w zastrzeżonych kartotekach Chianti. To spółka zależna Kangtao, korporacji należącej do Chińczyków. Kangtao od dawna używa spółki jako przykrywki dla swoich wrażliwych operacji. Rozumiesz?
Pewnie chronią go przed Arasaką. Pracował dla nich przy tajnym projekcie.
Chronią go przed Arasaką i wszystkimi innymi korporacjami, które chętnie skorzystałyby z jego wiedzy. To odszyfrowany przebieg tras najbliższych transportów Kang Tao.
I myślisz, że w jednym z nich będzie Hellman? Tylko w którym?
Spójrz na specyfikację tego konwoju. Jedna fałka, brak wsparcia naziemnego, brak podpiętych manifestów towarów.
Dziwne.
Kang Tao czasem nie rejestruje transportów, jeśli chcą sprzedać coś pod stołem, ale... Zobacz dane obciążenia tej afałki. Już zatwierdzone w systemie. Za niskie. Na pokładzie nie ma ładunku.
Proszę, proszę.
Za to jest wykaz pasażerów. Oddział bojowy ochrony Kang Tao oraz jeden VIP, transferowany właśnie z Chianti.
Hellman.
To były dobre wiadomości.
Aha. No pięknie.
Ja tu chciałem powiedzieć, że bardzo mi się podoba głos Rogue. A muszę przyznać, że pasuje. Naprawdę.
To wszystko są zastrzeżone dane. Dotarłaś do nich tak szybko?
Wiedziałam, gdzie szukać i kogo użyć do ich zdobycia. Poza tym nie lubię marnować czasu. Także na zbędne pytania.
To jakie są złe?
Chodzi o miejsce ekstrakcji. Patrz, tu wszędzie jest przestrzeń powietrzna Night City.
Mhm. Bez szans na przejęcie transportu bez zaalarmowania NCPD.
Tu z kolei jesteśmy już zbyt blisko placówki Kang Tao. Błyskawicznie przysłaliby posiłki, gdyby cokolwiek drasnęło tę afałkę. Ale tutaj Jackson Plains. Wąski obszar poza jurysdykcją Night City i poza zasięgiem Kang Tao.
To twój szczęśliwy dzień.
Martwa strefa. Czyli tam go przejmę.
Na pewno przyda ci się ktoś, kto orientuje się w terenie i będzie w stanie zorganizować tego typu robotę, łącznie ze sprzętem.
Namierzenie takiej AV-ki nie będzie łatwe. Poza tym znam ten model, poprzednie wersje latały w wojnach. Te kolosy są szybkie i mają zaawansowane systemy obronne. Bawienie się w ostrzeliwanie takiej AV-ki nie wchodzi w grę.
Dlatego lepiej rozwiązać ten problem sposobem. Mam ludzi, którzy takie sposoby znają lub potrafią improwizować.
Znasz kogoś odpowiedniego?
Panam Palmer, najemniczka. Co prawda straciła wsparcie swojego klanu, ale to wciąż nomadka. Zna tamte okolice. Pomoże ci, nie będzie miała wyjścia.
Nie będzie miała wyjścia? <laughs> Nie brzmi to zachęcająco.
Na bardziej zachęcającą opcję cię nie stać.
Nie stać mnie na zmarnowanie szansy na dorwanie Hellmana.
To twoja decyzja.
Wi, mam złe przeczucia.
Coś mi tu nie gra. Nomadzi omijają miasta szerokim łukiem.
Wszystko zależy od klanu, od znajomości, od tego, jak bardzo są w potrzebie.
A ty to co?
Aldecaldos rzeczywiście niechętnie wchodzą w miejskie układy.
Panam ma inne podejście?
Nie tylko w tej sprawie.
Tego chyba nie będę mówił.
Dlaczego Panam będzie musiała mi pomóc? Wyczuwam tu jakiś haczyk.
Od czasu do czasu przewoziła dla mnie różne towary. Ostatnie zlecenie poszło nie po jej myśli.
Co się stało?
Ujmę to tak. Znam ją. Straciła towar i wóz. Zrobi wszystko, by odzyskać przesyłkę.
Mogę jej pomóc odzyskać towar, ale skoro nie wiemy, gdzie go szukać...
Ja wiem.
No to powiedz.
Wiesz, ale nie powiedziałaś tego Panam? Ze mną też będziesz się bawić w kotka i myszkę?
Moja robota polega na zauważaniu okazji i wykorzystywaniu ich. Gdybym jej o wszystkim powiedziała, Panam <laughs> chwyciłaby spluwę i zaczęła się bawić w zemstę z łatwym do przewidzenia finałem. Nie lubię tracić ludzi w tak głupi sposób.
Czyli Panam ma szansę ze mną, z kolei ja mam szansę, jeśli ona pomoże mi. Dwa pionki na szachownicy Rogue.
Cieszę się, że rozumiesz.
Oj, Vivi.
W porządku, to powiedz mi, co wiesz.
Co?
Rocky Ridge to opuszczona mieścina pod Night City. Panam wie, gdzie to jest. Pojedziecie tam, odzyskacie towar i wóz. Skontaktuj się z nią, przesyłam ci namiary.
No wreszcie. Wyjdźmy stąd.
Okej, dzięki. Tak zrobię.
Powodzenia.
Okej. Wiecie co? Wiem, że krótki ten odcinek, ale... No i nudny trochę. Ale myślę, że... Dalej albo wiecie co, jeszcze zadzwonimy do pana. Wow.
Halo?
Hej, Panam. Z tej strony V.
V? Jaki V? Skąd masz ten numer?
Od Rogue.
No, zajebiście. W co chce mnie wpakować tym razem?
Nie wnikam w to, co jest między tobą i Rogue. Mam sprawę.
To wspaniale, ale w tym momencie muszę zająć się czymś innym.
Odzyskaniem ładunku i samochodu? Mogę ci w tym pomóc.
Skład kolejowy przy Bonita Street, u wylotu z miasta. Spotkajmy się tam.
Do zobaczenia.
Dobra. Ale myślę, że tym zajmiemy się w odcinku następnym. W sensie się spotkamy na miejscu w tym samym, w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie oczywiście coś po sobie. No i do zobaczenia oczywiście na dniach w kolejnym odcinku z Cyberpunk 2077.